Fundacja organizująca kampanię społeczną Twarze depresji. Nie oceniam. Akceptuję, podkreśliła, że słowa o depresji wypowiedziane przez Bożenę Dykiel, jedną z ambasadorek akcji, w sobotnim Dzień Dobry T V N to wyłącznie jej osobiste opinie. Bożena Dykiel została zaproszona do Dzień Dobry T V N w związku ze startem kolejnej odsłony kampanii Twarze depresji. Nie oceniam. Akceptuję. W rozmowie z Agnieszką Woźniak-Starak i Ewą Drzyzgą aktorka przypomniała, że z depresją zmagał się M. Inaczej Wojciech Młynarski. To jest brak pierwiastka litu. Nie to, że się go uzupełni, ten lit. Organizm to powinien sam wytworzyć, tylko musimy mu dać do tego materiał, stwierdziła. Więc trzeba uważać, co się wpuszcza do pyska, nie jeść byle czego, jeść dobre rzeczy. Poza tym ruszać się, czytać, nie tylko gapić się w telefon i telewizor, dodała Bożena Dykiel. Fundacja Twarze Depresji to osobista opinia Bożeny Dykiel. W sobotę wieczorem Fundacja Twarze Depresji podkreśliła, że opinia wyrażona przez Bożenę Dykiel w Dzień Dobry T V N jest wyłącznie osobistym zdaniem aktorki. Nie była z nami konsultowana, zaznaczyła. Fundacja przypomniała, że od lat propaguje wiedzę o tym, że depresja jest chorobą, która wymaga leczenia. Od trzynastu edycji kampanii Twarze Depresji. Nie oceniam. Akceptuję. Podkreślamy jednoznacznie, że tylko połączenie farmakoterapii i psychoterapii jest najskuteczniejszą drogą walki z depresją. Promujemy wiedzę opartą na rzetelnych badaniach klinicznych tak w kampanii, jak i w magazynie Twarze Depresji, zaznaczono. W rozmowie w Dzień Dobry T V N pojawił się też wątek epidemii koronawirusa. Bożena Dykiel sugerowała, że statystyki pandemii są sfałszowane. Ostatnie dwa lata to jest walka świata z ludźmi, z bogaczami, którzy chcą nami rządzić. Takie jest moje przeświadczenie, bo jeżeli nas się zastrasza i jeżeli ciągle nas się lockdownuje i nie pozwala się spotykać, wyliczyła aktorka.
Grypa szalała przez tyle lat i mnóstwo ludzi umierało, nawet więcej niż w tej pandemii. A ta pandemia dla nas jest jakimś obozem, dodała. Agnieszka Woźniak-Starak zaznaczyła, że przy grypie śmiertelność nie była tak wysoka jak w przypadku koronawirusa. Była, była. Ja czytałam takie liczby, że się okazało, że na grypę zmarło więcej ludzi niż na pandemię, ripostowała Bożena Dykiel. Ma ktoś link, ewentualnie zgraną całość tego materiału? Pani Bożena Dykiel w T V N. pic kropka twitter kropka com J sześć V M H B sześć, Walter Józef Kowacz, Małpka Rorschach, Oktober dwadzieścia cztery, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Agnieszka Woźniak-Starak, żeby nie stracić kontaktu z rzeczywistością. Potem aktorka stwierdziła, że lekarze kazali jej zwolnić tempo na starość i nie przepracowywać się już. Prowadzące były ciekawe, czemu aktorka nie zastosowała się do tych zaleceń. Mogłaby pani odpocząć, pani Bożeno. Dlaczego pani tego nie robi? Dlaczego nie daje pani oddechu swojemu sercu? Spytała Ewa Drzyzga. Chcecie mnie zwolnić? Proszę bardzo. Jestem za. Skomentowała Bożena Dykiel. Założyła zielone okulary zasłaniające całkowicie oczy. Moje drogie, bardzo mi pomaga coś takiego, powiedziała. Naciska się tutaj taki mały guziczek. Pojawia się zielone światełko, a potem się naciska mocniej i pojawia się czerwone światełko z różną częstotliwością, opisała, podała też nazwę tych okularów. Na tym zakończono wywiad z Bożeną Dykiel. Żeby nie stracić kontaktu z rzeczywistością, przenieśmy się do Dagmary Kaczmarek-Szałkow i posłuchajmy, co ciekawego w informacjach, powiedziała Agnieszka Woźniak-Starak. Ewa Drzyzga i Agnieszka Woźniak-Starak prowadzą Dzień Dobry T V N od jesieni ubiegłej R. Wśród gospodarzy programu zastąpiły Piotra Kraśkę, przeszedł do Faktów T V N, i Kingę Rusin, zawiesiła współpracę z T V N. Według danych Nielsen Audience Measurement we wrześniu bieżącego roku Dzień Dobry T V N oglądało średnio trzysta trzydzieści dwa i sześć dziesiątych tysiąca widzów i siedem i dwadzieścia pięć setnych procent udziału w oglądalności pasma, wobec trzystu czterdziestu siedmiu i czterech dziesiątych tysiąca widzów i siedem i dwadzieścia siedem setnych procent.
Udziału rok wcześniej. Od początku obecnego sezonu ramówkowego program ma nową czołówkę.